Dzień dobry, witam Was na kolejnym piątku dla dzieci. Dzisiaj przygotowałam dla Was kolejną pracę plastyczną. Zrobimy sobie dzisiaj pszczółkę. Dzisiaj do wykonania tej pracy potrzebujemy paseczki, za chwilę powiem jakiej długości, czarny i żółty. Po dwa paski, taki z resztek czarnego wykroimy sobie taki ząbek, powiedzmy. Tutaj może takie o śmieszne serce, troszkę uszy zająca. Wykroimy z białego papieru i potrzebujemy do tego nie, głowę, to takie kółeczko będzie o średnicy trzech centymetrów. I ja tutaj mam oczywiście oczka ruchome, ale możemy ewentualnie sobie narysować. Potrzebujemy linijkę, klej i nożyczki. Potrzebujemy paseczki z długości kartki A cztery, dwa i pół centymetra szerokości. Wszystkie paseczki są tej samej szerokości. Potrzebujemy dwa, aczkolwiek całych dwóch nie zużyjemy, ale tak będzie prościej sobie wyciąć. I teraz do żółtego paseczka kawałeczek, tak na półtora centymetra, przyklejamy, naklejamy klejem i dokładamy w ten sposób równiutko czarny paseczek. Ruszamy i tak będzie to wyglądać. I teraz bez kleju, na razie nam nie będzie potrzebny. Żółty zaginamy do linii czarnej i przyduszamy tylko. Odwracamy sobie i tak po kolei każdy paseczek przekładamy. Teraz na czarny z powrotem żółty, na żółty z powrotem zaginamy czarny i zaginamy znowu żółty na czarny. Wracamy sobie, żeby nam było wygodniej, przygniatamy czarny z powrotem na żółty i robi nam się taka harmonijka, ale jeszcze nie pokażę teraz. I z powrotem żółty. I kolejny raz. Będziemy sobie musieli dokleić po drugim kawałeczku za chwileczkę do tego, żeby ta pszczółka była dosyć duża. I teraz musimy troszeczkę sobie dokleić jeszcze kawałeczek żółtego. Smarujemy tak na centymetr i doklejamy drugi paseczek.
Chwileczkę go musimy przytrzymać sobie. I tak samo zrobimy. O, już mi się tutaj rozjechało jeszcze. Znowu naginamy tutaj. I teraz do czarnego również przykleimy sobie drugi czarny paseczek. I zaginamy z powrotem. I naginamy jeszcze raz żółty. Znowuż, o, jeszcze się nie przykleił dobrze czarny. Zaginamy. I kolejny raz żółty. Teraz tutaj sobie tą ostatnią podklejamy. O. I mamy taką harmonijkę. Teraz ja tutaj wycięłam sobie od razu z takim prostokącikiem, który podkleimy, ale też możemy uciąć, wyciąć osobno kółeczko i dokleić sobie pod spód yy, ten kawałeczek. Ale zrobimy sobie, skoro już mam tak wycięte, to oj, podkładamy sobie tu i podklejamy pod tą górną pierwszą warstwę i tu będzie o, nasza głowa. Tego oczywiście musimy sobie, zapomnieliśmy wcześniej, położymy sobie w ten sposób. Narysujemy tutaj buźkę, tak. Tak. I podkleimy sobie oczy. Jeśli nie mamy, to oczywiście musimy wyciąć z białego papieru i pokolorować środek na czarno. O, mamy oczka. No ale do tego jeszcze teraz musimy, o proszę, tutaj nam się głowa przytrzyma, oj, tak. I jeszcze, mhm, zapomnieliśmy o jednej rzeczy, musimy sobie wyciąć y, czułki, takie wąziutkie dwa paseczki czarne. Dzisiaj zapomniałam o nich. Leciutko sobie zwinąć tutaj, żeby były, o, troszeczkę tak do środka. Mamy. I podklejamy je. No i przykleiło się do palca zamiast do głowy. Mhm, jeszcze raz tutaj. O, już jedno mamy.
Leciutko też sobie tutaj próbujemy zawinąć. Możemy to zrobić na jakimś wykałaczce albo na czymś i będzie o. I podklejamy drugie, troszeczkę oczka zjechały. O, proszę, już mamy. I zostały nam jeszcze skrzydełka. No i pytanie teraz, gdzie ma pszczółka żądło? Proszę sobie zastanowić się, gdzie ta pszczoła może mieć żądło. My tutaj sobie podkleimy. O, proszę, tu. I jeszcze zostały nam skrzydełka. Skrzydełka możemy sobie tutaj zagiąć w ten sposób, posmarować klejem i podkładamy pod pierwszą warstwę tu i przyciskamy. I proszę, gotowa. I to są nasze pszczółki. Na dzisiaj to by było wszystko. Zapraszam oczywiście za tydzień. Do zobaczenia.